Hey there! Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Oczami VIPa. Mam na imię Ania i to ja jestem VIP-em. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, którego trochę żałuję, że nie nagrałam i nie wrzuciłam na samym początku, a jest to 20 pytań do początkującego YouTubera. Ale jak to mówią, nic straconego, lepiej późno niż wcale, więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do konkretów. Pytanie numer 1. Jak masz na imię i jak nazywa się Twój kanał? A więc jak już wszyscy wiecie, mam na imię Ania i mój kanał nazywa się Oczami VIPa. Z kolei odpowiedź na drugie pytanie jest już bardziej rozbudowana i myślę, że o wiele ciekawsza. Co oznacza nazwa Twojego kanału? Ta nazwa ma tak jakby dwa dna, bo z jednej strony chodzi o oczy, że widzę oczami czy nie widzę oczami, a z drugiej strony, jak pewnie zauważyliście, literka C pisana jest to duża litera. A chodzi tutaj o Czami, czyli o mnie w pewnym sensie, ponieważ moje nazwisko to Czaman, a swego czasu Czami to było takie jakby zdrobnienie, taka moja ksywa, którą nadał mi mój były chłopak. Więc pomyślałam sobie, że brzmi to uroczo i why not? Dlaczego nie dać tego w swojej nazwie, w nazwie swojego kanału i trochę się z tym podzielić. Także taka fajna pamiątka została mi po moim byłym chłopaku. I VIPA, czyli już mówiłam o tym w pierwszym odcinku, Visually Impaired Person, czyli VIP, osoba niedowidząca, osoba z dysfunkcją wzroku. Pytanie numer 3 brzmi: skąd pochodzisz? Pochodzę z Kujaw. Urodziłam i wychowałam się w mieście o nazwie Inowrocław. Pytanie numer 4. Dlaczego zaczęłaś nagrywać? Ja już na to pytanie odpowiadałam w swoim odcinku VIP Tag. Zawsze chciałam dzielić się publicznie tym, na czym się znam, o czym mam jakieś pojęcie, może przywoływać jakieś własne doświadczenia, dzielić się swoimi pomysłami, swoją opinią. Zawsze bałam się siadać przed kamerą i mówić o poważnych rzeczach. Od zawsze gdzieś tam chodziło mi z tyłu głowy, że wow, fajnie by było nagrywać, fajnie byłoby mieć swoje grono odbiorców, które chciałoby wchodzić ze mną w jakieś większe interakcje, które podsyłałoby mi swoje pomysły na filmiki. Ja przez całe swoje życie nigdy nie byłam popularna, nigdy nie czułam się ważna, nigdy nie czułam się jak osoba, która może coś wiedzieć, chociaż wiedzę zawsze miałam naprawdę dużą i zawsze miałam tematy, na które chciałam się wypowiadać, więc uznałam, że jak mi nie wyjdzie, to mi nie wyjdzie. Chcę spróbować, chcę W pewien sposób uświadamiać innych, ponieważ tak jak już wspomniałam, bardzo, bardzo, bardzo chciałabym łączyć się z ludźmi, chciałabym uczyć się od ludzi i tego, żeby oni mogli uczyć się czegoś ode mnie i być częścią YouTube'a, którego zawsze byłam tylko fanką, zawsze byłam bierną obserwatorką, widzką YouTuberów większych, mniejszych, a teraz uznałam, że chcę spróbować. Mam o czym mówić, chcę o tym mówić, nie boję się o tym mówić, więc let's do it! Pytanie numer 5. O czym będzie Twój kanał? Na moim kanale poruszam i będę poruszać tematy niepełnosprawności, w szczególności mojej niepełnosprawności. Chciałabym pokazać Wam życie moje jako osoby niepełnosprawnej, tak więc na pewno będą się pojawiać jakieś story time, różne listy typu 10 pytań do, 20 pytań coś tam, jakieś tagi i tak dalej, i tak dalej. Na pewno nie wykluczam tego, że w przyszłości chciałabym, żeby content mojego kanału nieco się rozszerzył, żeby pojawiały się na nim inne rzeczy, nie tylko związane z niepełnosprawnością, ale jeśli o to chodzi, to na razie nie będę niczego zdradzać, ja na razie nie mam zamiaru o tym mówić, bo zobaczymy, jak będzie z czasem, kiedy kanał będzie się rozwijał. Mam nadzieję, że Was będzie przybywać i że ja nabiorę więcej odwagi i luzu przed kamerą. Może od czasu do czasu będą wpadać jakieś luźniejsze filmiki typu daily vlogi. Po prostu, jeśli nie chcecie niczego ominąć i chcecie być ze wszystkim, co dzieje się na tym kanale na bieżąco, zachęcam do subskrybowania i dołączenia do naszej małej społeczności. Pytanie numer 6. Dla kogo jest Twój kanał? Ujmę to tak. Jeśli jesteś osobą, która lubi słuchać dużo historii, historyjek z życia wziętych, które często są absurdalne, zabawne, takie, które sprawiają, że myślisz sobie what the hell? Ten kanał jest dla Ciebie. Jeśli masz w swoim otoczeniu osoby niepełnosprawne i nie masz zielonego pojęcia, jak się przy nich zachowywać, co zrobić, jak unikać niezręcznych sytuacji, a jeśli już takie się nadarzą, jak wyjść z nich z twarzą, to ten kanał jest dla Ciebie. Pytanie numer 7. Co jest Twoim celem na tym kanale? Moim głównym celem na tym kanale jest obalanie mitów, jeśli chodzi o osoby niepełnosprawne, które tak sobie krążą i krążą i krążą po świecie, a ludzie w nie wierzą i je powielają, co często skutkuje tym, że ludzie niepełnosprawni są źle odbierani, źle rozumiani i wyrzucani, odtrącani ze społeczeństwa. Więc mam nadzieję, że chociaż po części uda mi się zmienić to, jak ludzie sprawni postrzegają nas niepełnosprawnych i przy okazji zrobić to w fajny i przyjemny sposób. Pytanie numer 8. Wymień 3 youtuberów, których lubisz oglądać. Ostatnio odkryłam kanał, na którym przeprowadzane są wywiady z aktorami dubbingowymi. I pomyślałam sobie, wow, na tym kanale jest całe moje dzieciństwo. Tam po prostu są, tak, tam jest tak wielu tych aktorów dubbingowych, których Których nigdy nie widziałam twarzy, nie miałam pojęcia, jak oni wyglądają, tylko znałam ich głosy z jakichś kreskówek, z różnych filmów i tak dalej, seriali. I w momencie, kiedy się tych ludzi widzi i słyszę, jak brzmią ich naturalne głosy, to to jest takie: <gasps> to niemożliwe! Ta osoba, która siedzi przed kamerą, na pewno też jest dubbingowana właśnie przez ten głos. To nie jest możliwe, że ten głos należy do tej osoby. Tak więc to jest kanał, który ja polecam, nazywa się... Jak on się nazywa? Widzę Głosy to nazwa tego kanału i bardzo, bardzo, bardzo serdecznie i w ogóle z całego serduszka zachęcam wszystkich do sprawdzenia tego kanału. Jeśli jako dzieciaki lubiliście oglądać kreskówki i bardzo miało to duży wpływ na wasze dzieciństwo, to jestem pewna na 100%, na milion procent, że ten kanał Wam się spodoba. W jednym z moich wcześniejszych filmów mówiłam, że na polskim YouTubie nigdy nie spotkałam się z osobą niewidomą czy niedowidzącą, która prowadziłaby swój kanał. A tu jednak ktoś taki jest i muszę przyznać, że robią niesamowitą robotę, bardzo, bardzo przemawia do mnie ich content, ich poczucie humoru jest po prostu genialne. Ja naprawdę zawsze bardzo się uśmieję, oglądając ich filmy, i to jest takie wow, so relatable. Po prostu zawsze mogę się utożsamić z tym, o czym mówią, i to jest takie niesamowite i w ogóle wow. Jest to niewidomo-niedowidzący duet. Mogę to tak w ogóle powiedzieć? Ich kanał nazywa się VIP Team i robią filmiki na bardzo VIP-owskim poziomie, z bardzo VIP-owskim poczuciem humoru i bardzo, bardzo serdecznie zachęcam Was do sprawdzenia sobie ich kanału, ich kontentu, filmików, bo wow, dlaczego ja ich w ogóle wcześniej nie odkryłam? To jest w ogóle szok. I na trzeci kanał nie mam totalnie żadnego pomysłu, który mogłabym Wam polecić, bo jest tak dużo dobrych kanałów, że nie wiem, po prostu nic nie przychodzi mi do głowy. A więc może polecę Wam mniejszego youtubera, mniejszą youtuberkę, która jest Amerykanką. Już o niej wspominałam chyba w swoim pierwszym filmiku. Nazywa się ona Cayla with a C i też nagrywa ona filmy o swojej niepełnosprawności, o swoim niedowidzeniu. Pytanie numer 9. Kto zainspirował Cię do założenia własnego kanału? Wydaje mi się, że najwięcej inspiracji i motywacji do założenia mojego własnego kanału mam właśnie z zagranicznego YouTube'a. Za granicą temat niepełnosprawności cieszy się całkiem sporą popularnością, a w Polsce nie ma tego zbyt dużo, więc pomyślałam sobie, że warto spróbować zacząć coś tutaj. Pytanie numer 10. Jeśli mogłabyś wybrać jednego youtubera do nagrania wspólnego filmiku, kto by to był? Myślę, że biorąc pod uwagę to, że nagrywamy filmy o podobnej tematyce, łączy nas wspólny cel, jakby nie było, <laughs> to moim jedynym i słusznym wyborem byliby właśnie VIP Team, o których już wspominałam tutaj wcześniej. No fajnie by było nagrać coś z kimś, kto Tak samo jak ja, jest VIP-em. Pytanie numer 11. Wymień 3 powody, dla których każdy powinien zasubskrybować twój kanał. Powód pierwszy. Dowiesz się, jak radzić sobie w niezręcznych sytuacjach z osobami niepełnosprawnymi. Powód drugi jest taki, że jeśli nie zasubskrybujesz mojego kanału, to ominiecie bardzo dużo historii, spicy historii i nie tylko. Powód trzeci jest taki, że jestem dość zabawna i dopiero się rozkręcam. Także naprawdę jeszcze niczego nie widzieliście, wy jeszcze niczego nie wiecie, więc to są moje 3 powody, dla których każdy powinien zasubskrybować, bo you've seen nothing so far. Pytanie numer 12. Kanał, którym się inspirujesz, to? Na pewno po części jest to kanał Molly Burke, kanadyjskiej youtuberki, która jest niewidoma i... Pies, cicho! Robi ona bardzo dużo kontentu, którym no ja sama raczej bym się nie zajmowała, ale jeśli chodzi o jakiś story time, jakieś tagi, czy to, że jest często szczera do bólu, tak więc właśnie tym mnie zainspirowała i po części popchnęła do tego, by stworzyć mój własny kanał. Pytanie numer 12.
Girl, błagam cię, naucz ty się liczyć. Pytanie numer 13.
Co najbardziej lubisz w społeczności YouTube'a? W społeczności YouTube'a najbardziej lubię kontakt z widzami. To, że są ludzie, którzy interesują się Twoim contentem, doceniają to, że poświęcasz swój czas, by robić te materiały. To, że masz możliwość nagrywać, o czym tak naprawdę chcesz, co tylko Ci przychodzi do głowy. Nieważne, czy się na tym znasz, czy nie. Chociaż najbardziej jednak cenię sobie twórców, którzy wiedzą to, co robią, wiedzą, o czym mówią. Tak więc to właśnie w YouTubie jest najfajniejsze, że jest taka różnorodność, że nieważne, o czym nagrywasz, co Cię zmotywowało, zawsze jest miejsce na Twoje filmy, zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie chciał to oglądać i jeśli masz czas, który możesz poświęcić YouTube'owi, nagrywając filmiki, budując swoją małą społeczność w tej wielkiej YouTube'owej społeczności, to naprawdę może to być dla Ciebie niesamowita przygoda. Więc YouTube daje bardzo dużo możliwości, jeśli tylko potrafi się z nich korzystać, jeśli tylko ma się dużo motywacji, to marzenia mogą się spełniać i to jest super właśnie w YouTube'owej społeczności. Pytanie numer Co w społeczności YouTube'a podoba Ci się najmniej?
14.
Powiedziałabym, że najmniej podoba mi się to, że często jest to taki wyścig szczurów. Ludzie zabiegają o suby, o lajki i tak właśnie siedząc sobie na tych wszystkich grupach i forach dla YouTuberów, zwłaszcza dla małych YouTuberów, widzę, jak bardzo często ludzie gubią się. Bardziej zależy im na to, by kupić konto z 1000 subów, niż na tym, by dobrze się bawić i robić coś swojego. Na pewno przykre jest to, że algorytm jest taki wybredny.
Że ludzie jednak wolą oglądać głupoty niż wartościowe tematy. Jasne, ja nie mówię, że ja nie oglądam głupot, bo jasne, że je oglądam. Uwielbiam się odmurzać, uwielbiam wracać sobie do domu skądś i po prostu sobie usiąść czy położyć się, wziąć laptopa czy telefon i oglądać filmiki o niczym, które niewiele wnoszą do mojego życia. Ale prawda jest taka, że bardzo nie podoba mi się to, że twórcy, którzy naprawdę mają coś do przekazania, którzy naprawdę mają dużo do powiedzenia, znają się na wielu rzeczach i te rzeczy mogą nam się przydać w życiu codziennym, w funkcjonowaniu, w poznawaniu świata. Właśnie takie osoby są często pomijane i mają dużo większe problemy z wybiciem się. Pytanie numer 15. Co nowego możesz wnieść do YouTube'owej społeczności? Przede wszystkim tematy, które nie są aż tak bardzo popularne na polskim YouTubie, o których mało kto mówi, a raczej powinny być poruszane. Pytanie numer 16. 3 rzeczy, które twoi widzowie powinni o tobie wiedzieć to... Pierwszą rzeczą może być to, że nienawidzę, po prostu nie cierpię, jak się do mnie mówi Anka, więc bardzo was proszę, nie mówcie tak do mnie nigdy. Druga rzecz, jaka teraz na szybkości przychodzi mi do głowy, to to, że mam bzika na punkcie punktualności. Więc jeśli ja mówię, że film będzie o 19, to o 19 będzie. Trzecią rzeczą, którą mogę się z Wami podzielić, to to, że jestem zodiakalnym rakiem. Pytanie numer 17. Co jest dla Ciebie najtrudniejsze w byciu początkującym YouTuberem? Zdecydowanie jest to promocja mojego kanału, bo jednak ciężko jest dotrzeć do potencjalnych widzów i zainteresować ich tym, co robisz. Pytanie numer 18. Co będzie dla Ciebie największą nagrodą? No skoro promowanie mojego kanału jest dla mnie najtrudniejsze, to na pewno największą nagrodą będzie, jeśli ci widzowie się już znajdą. Naprawdę cudownie byłoby mieć odbiorców, którzy z niecierpliwością czekaliby na mój kolejny filmik, kolejny post, kolejne Q&A. Pytanie numer 19. Czy myślisz, że zostaniesz na YouTube na dłużej? Myślę, że tak, bo ogólnie bardzo ciężko jest sprawić, żeby moja cała motywacja do działania tak po prostu wzięła, zniknęła, poszła w zapomnienie. Tak długo jak będzie mi brakowało... Tak długo jak nie będzie mi brakowało pomysłów do nagrywania filmików i będę miała je dla kogo nagrywać, myślę, że zostanę tutaj na dłużej, chociaż nigdy nic nie wiadomo. Pytanie numer 20. Czy masz jakąś radę, którą mogłabyś przekazać innym twórcom, którzy też dopiero zaczynają swoją przygodę z YouTube? Czy ja mam jakąś radę? Na tym etapie to ja jestem osobą, która potrzebuje rad, która non-stop ma jakieś pytania, szuka odpowiedzi, ogląda różne filmiki, licząc na to, że te odpowiedzi znajdzie.
Więc ciężko mi cokolwiek powiedzieć, ciężko mi cokolwiek doradzić. Po prostu postarajcie się, kochani, jeśli coś nagrywacie, nie rezygnować z tego, nie poddawać się tak łatwo. Ja już mówiłam, że moją słabością jest promocja kanału, robię, co się da, ale prawda jest taka, że czasem mam takie chwile, że myślę sobie, nie, no to nie ma sensu, nikt tego nie będzie oglądał i w ogóle. Ale potem przypominam sobie, że naprawdę nagrywanie sprawia mi dużo radości. Ale to, co też odkryłam, to to, że ja bardzo lubię montować. Może nie wychodzi to idealnie, może muszę jeszcze trochę popracować, bo w końcu montowanie, kiedy jest się osobą niedowidzącą, to no dość ciekawa sprawa i często, często działa to zupełnie inaczej niż u osób widzących. Są momenty, które naprawdę sprawiają, że już mi się nie chce, że ojej, już połowa tygodnia, a ja nadal nie mam filmiku na piątek. Ale nie poddawajcie się. Nie poddawajcie się, bo jeśli macie coś ciekawego do powiedzenia, jeśli macie o czym nagrywać i daje Wam to radość i nie robicie tego tylko dla subów i łapek i wyświetleń, no wiadomo, algorytm, więc w sumie trochę się to dla wyświetleń robi. Ale jeśli nie robicie tego tylko dla liczb, wysokich liczb, to jest dla Was szansa. I tym oto pozytywnym i mam nadzieję, że motywującym przemówieniem zamykam dzisiejszą listę 20 pytań do początkującego youtubera i kończę dzisiejszy odcinek. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, że ze mną byliście, że wysłuchaliście tego, co miałam do powiedzenia i zachęcam do pozostawienia łapek w górę i komentowania oraz subskrypcji mojego kanału. Ogólnie cały czas uczę się mówić, promować siebie i w ogóle gadać o tych subach i łapkach i nie wiem, ale nie mogę się do tego przyzwyczaić. Także praktyka czyni mistrza, więc łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. A jeśli chcielibyście pozostać na YouTubie nieco dłużej, po mojej prawej zostawiam adnotację do mojego ostatniego filmiku 50 faktów o mnie, a po lewej do walentynkowego filmiku z kanału VIP Team. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się za tydzień w piątek o 19:00. Cheerio!